Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak nieustannie budować swoją motywację w dążeniu do celów, czyli w naszym przypadku do utraty zbędnych kilogramów i do zmiany nawyków żywieniowych na prawidłowe. Otóż skuteczne odchudzanie musi być nieustannie wspierane przez świadomość działań, czyli musimy wiedzieć, co robimy, co będziemy robić w tym kierunku, aby właśnie stracić te zbędne kilogramy. Jak się motywować? Jeśli nie wiecie, warto zapamiętać sobie trzy najważniejsze moje wskazówki. Otóż budowanie motywacji musi być wspierane po, po pierwsze poprzez świadome myślenie, czyli my musimy być pewni i świadomi tego, po co się odchudzamy, dla kogo to robimy, dlaczego to robimy i jaki jest nasz cel. Czyli warto sobie przeanalizować, na początku właśnie zmiany naszej drogi, warto sobie przeanalizować, zapisać, co chcemy osiągnąć, dlaczego i dlaczego dla nas jest to takie ważne i od czasu do czasu zaglądać do tych zapisek, jakby budując na, na nowo swoją motywację, cały czas wspierając te swoje działania poprzez świadome właśnie myślenie. Drugim czynnikiem bardzo istotnym jest nauka. E, powinniśmy czytać, oglądać filmy, e, czytać branżowe gazety, e, czytać książki dotyczące odżywiania czy aktywności fizycznej. Dzięki temu jakby przestawimy swoje myślenie właśnie na ten tor taki y, zdrowego odżywiania. Jednak bardzo ważne jest, aby te informacje, które, które do siebie, do nas docierają, do, które przyswajamy, były prawdziwe. Czyli nie sięgajmy po um, jakieś informacje znalezione w internecie um, z nieznanych źródeł, tylko faktycznie potwierdzone przez specjalistów, albo na przykład po takie filmiki, jak teraz tutaj e, nagrywamy, jak, jak, jak tutaj przedstawiamy. E, Czyli świadome myślenie, nauka i ostatnią rzeczą jest wizualizacja. E, Wizualizacja, czyli wyobrażenie siebie, swojej osoby, jaka będzie, jak będzie, jak będziemy wyglądać po osiągnięciu swoich celów. To jest bardzo fajne ćwiczenie. Warto sobie na przykład zrobić zdjęcie przed zmianą nawyków żywieniowych i po zmianie nawyków żywieniowych, a także w trakcie, żeby zobaczyć, jak nasze ciało się, się zmienia. Jeśli będziemy widzieli efekty, wtedy nasza motywacja będzie bardzo duża. Czyli to są takie trzy elementy budujące, budujące naszą motywację, powodujące, że się bardziej mobilizujemy. Warto sobie również zrobić na początku takie ćwiczenia. Przede wszystkim przeanalizować, Jakie są nasze doświadczenia w odchudzaniu? Co już kiedyś robiliśmy, aby osiągnąć wymarzoną sylwetkę? Czy stosowaliśmy jakieś diety cud, które znaleźliśmy gdzieś w sieci, bądź w różnych czasopismach, bądź dostaliśmy od koleżanki? Na czym polegała ta dieta? Jak długo stosowaliśmy tą dietę? Jakie były jej efekty? I jak się na niej czuliśmy? Czy były jakieś zagrożenia? Jeśli sobie tak przeanalizujecie to, co już zrobiliście, bardzo często możecie zauważyć, że te diety wcale nie były warte stosowania, ponieważ nie były poparte świadomym działaniem. Poza tym zazwyczaj takie diety cud nie są racjonalne, brakuje w nich pewnych składników pokarmowych, powodują zmęczenie, powodują brak koncentracji i owszem, możliwe, że docieramy do tego, do tej wagi takiej, którą sobie wymarzyliśmy, ale zaraz później e, powstaje efekt jojo. Także warto sobie zapisać te doświadczenia i również zaglądać, przypominać sobie o tym, że teraz odżywiamy się inaczej, że teraz e, wprowadzamy inne zasady, nie stosujemy e, diet niskokalorycznych, e, bardziej robimy porządek w swojej głowie i w swoich nawykach żywieniowych. E, okej. Jeśli podczas stosowania takich diet, czy, czy to właśnie jakiś tam diet cud, czy być może stosowaliście prawidłowe, prawidłowe diety ułożone przez dietetyków, ale nie mieliście odpowiedniej motywacji, żeby, żeby je stosować i osiągnąć wyznaczony cel. Zastanówcie się, jakie były zagrożenia, co Wam utrudniało taką utratę masy, masy ciała. Na przykład być może nie mieliście nikogo, kto by Was wspierał w tym dążeniu do wyznaczonego celu. To też jest bardzo istotne, żeby te zagrożenia sobie wypisać i unikać tych sytuacji, które w przeszłości utrudniały nam dążenie do celu. Jeśli już powiedziałam o tych o osobach wspierających, to również jest bardzo ważne. Wybierzcie sobie, zapiszcie sobie i powiedzcie rodzinie, że się odchudzacie. Nie można tego ukrywać, ponieważ później pójdziemy do, z, razem z rodziną na obiad, na przykład do cioci, i taka ciocia się obrazi, że nie będziemy chcieli zjeść tłustego kotleta. Niech ludzie są świadomi, że się odchudzamy. Miejmy osobę, która nas motywuje, która nas wspiera. Znacznie łatwiej jest tracić tkankę tłuszczową, jeśli mamy kogoś do pomocy, kogoś życzliwego oczywiście. Następnym ćwiczeniem, które chciałam, żebyście sobie zrobili, jest zastanowienie się nad swoim celem. Czyli mamy ten swój cel, nie wiem, osiągnięcie siedemdziesięciu kilogramów i zastanówcie się, co zyskacie, jeśli uda Wam się osiągnąć ten cel. Czyli Głównie chodzi o to, czy odchudzacie się tylko i wyłącznie po to, żeby zadowolić innych, czy siebie, czy po to, żeby być zdrowym, żeby mieć dobre samopoczucie. Naprawdę warto to wszystko sobie uświadomić, zapisać, ponieważ to będzie Was mobilizowało w przyszłości, jeśli, jeśli na przykład zdarzy się jakaś wpadka, jeśli się potkniecie na czymś. To jest bardzo istotne. Ostatnim takim w zasadzie elementem jest zapisanie sobie, przemyślenie, co będę robić, jeśli uda już mi się osiągnąć tą masę ciała wyznaczoną. Czy powrócę znowu do swoich dawnych nawyków żywieniowych, które niekoniecznie były dobre, czy nadal będę kontynuować prawidłowe, zdrowe odżywianie. Zachęcam oczywiście do tej drugiej opcji, czyli musicie wiedzieć, że wprowadzenie zmian i stosowanie diety odchudzającej to nie jest na chwilę, to powinno być na całe życie. Dieta jest prawidłowa, wartościowa i wcale nie jest niskoenergetyczna. Szybkość utraty masy ciała zależy od wielu czynników, tak? Od tej motywacji też, ale niestety również od naszej płci. Nasza płeć zależy od tego, jak szybko stracimy te kilogramy i troszeczkę warunkuje nasz charakter. Niestety kobiety mają trochę trudniej niż mężczyźni. Mężczyźni są nastawieni zadaniowo. Oni mają swój cel, potrzebują środków do, te, do tego celu, mają informacje, mają dietę, ćwiczą, stosują się, osiągają cel. Kobiety troszeczkę bardziej stosują, kierują się emocjami i tutaj wynika z tego pewna trudność. Jednak jeśli jesteśmy tego świadome, jeśli wiemy, jakie są nasze zagrożenia, wszystko będzie się odbywać znacznie łatwiej, płyn, płynniej, będziemy bardziej zmobilizowane i łatwiej osiągniemy cel. Musimy pamiętać o tym, że to psychologiczne podejście jest bardzo istotne, ponieważ niestety dieta kojarzy nam się z jednak z pewnymi ograniczeniami. Także jeśli będziemy świadomi, jak te ograniczenia, jak im przeciwdziałać, jak z nimi walczyć, wtedy utrata masy ciała, osiągnięcie wyznaczonego celu na pewno będzie możliwe. Dziękuję.